O Boże!
Widzę moje buty.
To jest bazarek nasz, jakie buty.
Jezu!
Dawno ich nie widziałaś, co?
No.
Jezu, ale wstyd.
Jaki wstyd, pięknie poukładane.
O, o Boże. Szok.
A taką zaskoczkę Aga przygotowała.
Ona musiała to zobaczyć wszystko na jednej powierzchni, żeby dotarło do niej, ile tego tak naprawdę jest.
Czy wszystkie buty są na was dobre, czy z których na przykład ktoś już wyrósł?
Tak, ja z tych wyrosłam.
Które są za małe? Z tych?
Aha.
Dobra.
Tych.
Z tych wyrosłaś, świetnie. Tak ci, Agunia, zobacz, od razu widzisz.
Tak, tak, bardzo proszę. A tak. Z których ty, kochana, wyrosłaś?
Z tych wyrosłam.
Z tych wyrosłaś, super.
Mhm. Z tych, bo mi się już nie podobają, więc na pewno z nich wyrosłam.
Ja to rozpoznaję po największym stopniu zakurzenia.
Mhm.
Na przykład te albo te buty. Na nich jest po prostu kurz, jak na meblach.
Może po prostu jedne takie klasyczne.
Ale jedne klasyczne czarne szpilki należy mieć.
Mhm, tak.
Które są
Tak.
Które?
wygodniejsze?
Te, bo są ze skóry, a te nie. Wielka szokoterapia dla mnie, jak widzę ilość moich rzeczy. Ogromna i mam myśl, że już nigdy to się nie powtórzy.